Odpowiedział na wyciek. David Dobrik, Ronaldo, Cola, youtuberzy zdominowali tiktokerów. What?
Ronaldo na ostatniej konferencji Euro odsunął z kadru dwie butelki Coca-Coli i przez ten jeden ruch Coca-Cola straciła miliardy dolarów, ale więcej o tym w dalszej części odcinka.
O, tak było! Tak było.
Dodatkowo David Dobrik nareszcie powrócił do vlogów po jego ostatniej gigantycznej dramie i ludzie bardzo ciepło go przyjęli.
Pog? Pog?
Ostatnio odbyła się gala youtuberzy versus tiktokerzy i youtuberzy kompletnie zmiażdżyli i zdominowali tiktokerów w ringu.
<laughs> YouTuberzy, tiktokerzy?
Mam update do ostatniego wypadku trąby oraz sytuacji z rzekomą twarzą Dreama. Era basenowych streamów na Twitchu się zakończyła, ale pojawiło się coś o wiele gorszego.
O!
A na koniec pogadamy o niedoszłym wyjściu kamerzysty z aresztu i jego dziewczynie, która reklamuje podróbki AirPodsów.
O! O nie, no nie mogę. Instastory, kod rabatowy minus pięćdziesiąt procent i już wiesz, że jest dobry produkt.
Teraz na ekranie macie reporterów dzisiejszego odcinka, linki do nich znajdziecie w opisie. Subskrybuj, jak jesteś na kanale pierwszy raz, żeby nic cię nie pominęło, a teraz lecimy do pierwszego newsa.
Okej, okej, okej.
Dobrze, więc pierwszym tematem będzie powrót vlogów pana Davida Dobrika. W ciągu ostatnich miesięcy przez gigantyczną dramę David często pojawiał się u mnie w newsach, ponieważ nagle pół internetu chciał go skreślić, bo jego były kolega, który występował we vlogach, wykorzystał nieletnie dziewczynę i robił sobie z tego żarty.
David Dobrik!
Moim zdaniem za tą całą sytuację to David po prostu za mocno oberwał, bo dostało mu się mocniej od samego Doma, czyli kolesia z jego starych vlogów, który wykorzystał tę dziewczynę.
Mhm.
Potem jeszcze wyszło, że podczas kręcenia scen do vloga Davida doszło do poważnego wypadku jego kolegi.
Okej.
I za to też Davidowi dosyć mocno się oberwało, dużo ludzi twierdziło, że to jest już gwóźdź do jego trumny. Jednak zaledwie przedwczoraj David oficjalnie wrócił do vlogów i pojawił się tam nawet Jeff, który robił sobie żarty z tego wypadku, który spowodował David.
Gwóźdź do jego trumny. To jest piękne.
No i widać jeszcze ten spory dramowy
No i lecimy, sześćset lajków. Przecież to jest tak, jak ludzie, kurczę, czat na... Nie wiem, ludzie kogoś kancelują i mówią, o, to jest czyjś koniec. Internet... Twórca jest tak dobry, jak jego ostatni miesiąc działalności. No come on, ludzie zapominają o wszystkim w internecie.
odłam łapek w dół, ale jak na pierwszy powrotny vlog, to nie ma tragedii. Widać, że dużo osób czekało na jego powrót i między innymi też sam Friz, który napisał o tym na Twitterze.
Chyba że jesteśmy w Polsce, no to Disa to już pięć lat chyba jest gnębiony, nie?
Jeszcze z ciekawostek, we vlogu Davida Corina pochwaliła się, ile zarobiła z OnlyFans w zaledwie czterdzieści osiem godzin. Jak ktoś nie jest w temacie,
Ile? Dobra, okej. sześć milionów powiem.
to OnlyFans jest platformą, gdzie sprzedaje się dostęp do swoich roznegliżowanych zdjęć i filmów i sami oglądajcie, ile ona zarobiła w dwa dni.
sześć milionów.
In forty-eight hours, how much money did you make?
In forty-eight hours, I made a little over a million dollars.
<laughs> Oh my.
To nie jest aż tak dużo.
Corinna's brand new four hundred thousand dollar Ferrari.
No trzeba jej to przyznać, jak na czterdzieści osiem godzin to, to jest dosyć niesamowita kwota, ale nie tak niesamowita jak to, ile straciła Coca-Cola po tym, jak Ronaldo na
Insane, nie? Nie no, w dwa dni to sporo. Wiecie, chodzi o to, że no to jest bardzo duża postać w, na scenie zagranicznej, nie? I wiecie, jak odpalasz OnlyFans, no to ludzie się rzucają, nie? No milion w dwa dni to jest dużo, tylko że trzeba pamiętać, że to nie jest tak, że co dwa dni teraz będzie zbierała milion, bo subskrypcja jest miesięczna. Większość ludzi, którzy, która chciała ją zobaczyć, już ją zobaczyła, no nie wiecie, o co chodzi, nie?
konferencji odsunął ich butelki ze swojego kadru i powiedział, żeby ludzie pili wodę.
To nie jest tak, że abonament jest dzienny i ona teraz co dwa dni będzie, wiecie.
I ten mały gest z jego strony od razu odbił się na akcjach Coca-Coli i cena za jedną akcję od razu spadła o blisko dolara, co łącznie spowodowało spadek wartości firmy o cztery miliardy dolarów.
Ale milion! To i tak git, nie?
Ale to i tak jest kropla w morzu, bo Coca-Cola nadal jest warta dwieście trzydzieści osiem miliardów i Ronaldo dostał sporo propsów oraz pochwał za takie zachowanie, ale dużo osób nazwało to hipokryzją, bo sam lata temu wziął udział w kampanii promującej Coca-Colę.
<laughs> Jezu.
Słuchajcie, mam dla was ważną informację, ponieważ w ten piątek o godzinie dwudziestej na moim Discordzie odbędzie się nagrywka na mój kanał gamingowy, w której każdy z was będzie mógł wziąć udział.
Jezu, ała, ale się przestraszyłem.
Będziemy sobie grali w World of Tanks, czyli sponsora dzisiejszego odcinka, więc możecie mnie już zapraszać.
Co to się dzieje? World of Tanks!
Teraz macie na ekranie mój nick, a że macie do zagrywce, która będzie Francją a Niemcami, ponieważ w środku meczu gadajmy sobie o
Okej, to hashtag ad. <laughs> Okej. Okay. Ej, widziałem to. Znaczy, w ogóle moim zdaniem to jest z dupy. Nazywanie go hipokrytą, że reklamował Coca-Colę ileś tam lat temu. To jest jakbym palił papierosy, już to mówiłem, ten przykład jest przeruchany, ale moim zdaniem jest dobry. Zakładamy, że w wieku osiemnastu lat papier- paliłem papierosy, a teraz nie palę papierosów. I powiem, słuchajcie, no nie palcie papierosów, bo to jest szkodliwe. A ktoś powie, yy, yy, ale pięć lat temu paliłeś. No tak, i uczę się na błędach, jak widać Ronaldo też. Kiedyś reklamował Coca-Colę, a teraz mówi, żeby tego nie pić. No ja pierdzielę, no chyba poglądy się ludziom mogą zmienić, nie?
ostatniej akcji na meczu Euro między Francją a Niemcami, ponieważ w środku meczu na boisku wylądował sobie paralotniarz.
Kto nie zmienia zdania nigdy w życiu i ma takie same poglądy całe życie, no ja pierdzielę.
Generalnie to była akcja ze strony Greenpeace, czyli organizacji prośrodowiskowej, i koleś miał napis na spadochronie wykopać ropę, a jego celem wcale nie było lądowanie na boisku i przerwanie meczu, tylko zrzucenie na murawę piłki z napisem, który potępiał jednego z głównych sponsorów Euro, czyli Volkswagena, za produkcję silników benzynowych.
O kurde.
Jednak coś poszło nie tak i koleś musiał wylądować w stadionie, przelatując nad kibicami, co było mega ryzykowne i mogło się źle skończyć. Wcześniej jeszcze uderzył w kabel podtrzymujący Spider-Cama i przez to dwie osoby zostały ranne.
O nie!
Jednak tutaj największe szczęście to ma spadochroniarz, ponieważ będąc nad stadionem, był na celowniku snajperów, którzy byli gotowi go odstrzelić w obawie przed jakimś atakiem, ale w porę zobaczyli logo Greenpeace na spadochronie i wstrzymali się od strzału.
O kurde!
Więc jakby nie patrzeć, sporo się dzieje na tegorocznym Euro. Tutaj mamy paralotniarza i zaraz pojawia się Ronaldo, który kosztował Coca-Colę cztery miliardy dolarów, którą sam wcześniej reklamował, a ja już wolę reklamę Coca-Coli niż tego całego syfu na Instagramie.
Snajperzy? Ja pierdzielę!
Wczoraj obecna albo już była dziewczyna kamerzysty promowała u siebie dosłownie podróbki AirPodsów od Apple, za które dropshippingowa firma żąda sobie czterysta złotych, chyba że użyjecie jej wspaniałego kodu zniżkowego siedemdziesiąt pięć procent.
Snajperzy.
Nie muszę wam tłumaczyć, jak to działa, bo gadałem o tym już wystarczająco dużo razy, ale za to ostatnio ktoś podesłał mi to story Ferrariego, który walczy w Fame M M A i zobaczcie, co powiedział na temat tych pasów do sześciopaków, o których niedawno wam mówiłem.
Hmm. <laughs> No nie, no błagam.
Więc mogłem dostać dobry pitus za reklamę tego, jednakże no nie zamierzam reklamować żadnego skamu. No i tyle, chciałem być w porządku z sumieniem z wami i z samym sobą.
Oczywiście propsik za takie zachowanie, jest jeszcze jednak jakaś nadzieja w polskich influencerach.
Nice.
Jak mówiłem o dziewczynie kamerzysty, która wzięła przykład ze swojego chłopaka i teraz też oszukuje ludzi, to pan Wawrzyniak miał wyjść z aresztu dwa dni temu. Jednak ponownie sąd wydłużył jego areszt o kolejny miesiąc ze względu na ten cały proces.
Bez kitu. I co, wyszedł?
Jak będzie coś wiadomo, jak zakończy się jego rozprawa i jaką dostanie karę, to o wszystkim cię poinformuję, więc zostaw suba, żeby być na bieżąco.
O kurde, naprawdę? Dalej siedzi w więzieniu? Holy fuck.
A tymczasem mam update do sytuacji z Trąbą.
O!
Ostatnio mówiłem wam o jego małym incydencie na autostradzie z ciężarówką i Trąba o tym opowiedział w swoim ostatnim odcinku, a tutaj macie z tego klip.
To już trzeci miesiąc będzie w areszcie, no nie? Kamerzysta.
Pan miły z ciężarówki, takiej dużej, z naczepą, taką dużą, wiedział, że czas zmienić pas.
No i git.
W momencie, kiedy się do niego zbliżałem.
Bez migacza oczywiście. Tutaj jest taka trawa.
Tak wygląda trawa po lewej.
Tak, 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 super trawa.
Karolek, dziękuję
Małpa Emilii
E, I ja po prostu taką
bardzo!
Emilcia wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
jedną czwartą mojego samochodu wjechałem na tą trawę, nie? To był siedemdziesięcioletni dziadek, wiem, bo później go dogoniłem i się zatrzymaliśmy. Pan mnie tam przeprosił parę razy.
Dobrze, że wszystko się tam zakończyło bezwypadkowo i bezkonfliktowo, mimo tego, że koleś, który przejeżdżał obok i to nagrał,
Hmm.
Siema Ewron Bawe, pozdrawiam cały Discord of Strang
napisał, że oni się tam prawie bili. A teraz mam update o ostatniej sytuacji z Dreamem. Na Twittera zostało wrzucone to zdjęcie, które latało po całym internecie, razem z wielką mapką, która miała udowodnić, że to serio jest Dream.
O! O, właśnie, tytułowa akcja.
Więc speedrunner napisał o tym długi wpis, gdzie twierdzi, że informacje są błędne, a
Okej.
Żeby spełniły się wszystkie twoje marzenia, słońce.
zdjęcie to jest jakiś randomowy koleś. Dream też zaznaczył, że planuje niedługo się pokazać na jakimś spotkaniu z fanami, więc pewnie wtedy dowiemy się, jak wygląda. W swoim wpisie
Ty, co tu się normalnie dzieje? Jakieś złożone życzenia od wszystkich. What is going on?
Żebyś ciągle była taką super kochaną, słoneczną, pomocną i przecudowną osobą, jaką jesteś.
O, zajebiście, tak się stream sam prowadzi, to ja idę y, po picie. PogChamp. Dobra.
I żebyś w końcu odpoczęła po tych egzaminach i wróciła trochę do naszego community. Pamiętaj, że wszyscy cię kochamy sto lat kochana.
Kurde, czat. Powiem wam, że to jest insane dalej. Jak wstaję z tego tego i widzę, kurczę, miasto z takiej wysokości, to to jest kurde Monka S, jak w jakimś Nowym Jorku normalnie.
Kamilek, chciałbym cię poprosić o małe sto lat dla Emilii Lacacachu E T P poszy.
Ale... Dobra. Dobrze, dobrze, tylko tego, ko, dokończmy tego konopa, błagam, bo się na mnie zżygają, okej? Dokończę konopa, wejdę do gry, zginę w pierwszej rundzie i wtedy zaśpiewam, okej? Bo się po prostu... Już jest opóźnienie za duże. <laughs> Przepraszam.
dał znać, że jest normalnie wyglądającym gościem, a
Teraz, nie no, nie mogę. Okej, no, no.
Chuj wie co się dzieje, ale wszystkiego najlepszego P P P.
<laughs> Emilii, wszystkiego najlepszego. Śpiewać nie będę, bo nie potrafię, ale chcę ci życzyć wszystkiego najlepszego ode mnie i od całego community. Życzenia już były, to jeszcze ode mnie tylko, żeby spełni- spełnienia marzeń i żeby codziennie zaskakiwały cię jakieś miłe, małe przyjemności codziennego dnia.
Nie wiem kto ma urodzinki, ale też się dołączę, wszystkiego najlepszego P P
A tak się składa, że codziennie y, mamy streamka, więc zawsze tu się coś może specjalnego wydarzyć w trakcie dnia. Także wszystkiego najlepszego. PogChamp, White Pepo Happy ode mnie, od community. A śpiewać nie, ale życzenia ładne złożyć można.
a nie jakimś fotomodelem, i napisał też, że w przeszłości miał momenty bycia trochę większy.
Niezła reklama streama.
Jednak od kilku lat trzyma się zdrowej diety i dzięki temu, od kiedy Sapnap, czyli inny streamer, z nim zamieszkał i zaczął się stosować dietę Dreama, to schudł trzydzieści kilogramów.
Wszystkiego najlepszego, wpadać na streama codziennie o dziewiętnastej.
Na koniec wpisu Dream zamieścił swoje prawdziwe zdjęcie i to powinno chyba zadowolić wszystkich ciekawskich.
O mój Boże.
Ale z następnego tematu to na pewno nie będziecie zadowoleni. Ostatnio wam mówiłem o tej dziwnej erze na Twitchu z tak zwanymi baseniarami, czyli półnagimi streamerkami siedzącymi w basenach i koszącymi kasę od swoich simpów.
O, lecimy! Lecimy, nie śpimy.
Jednak Twitch na to szybko zareagował, tworząc dla nich osobną basenową kategorię, która ma limitowane
Ona ma nawet teraz live'a. O mój Boże, i siedzi w szesnaście ka.
A to ja podziwiam, trzy godziny w takiej pozycji siedzieć? Holy shit. A nie, zmienia pozycję. O mój Boże. <laughs> O mój Boże, o mój Boże, chill. No generalnie lecimy, nie śpimy, nie?
Reklamy i streamując na tej kategorii, nie zarobicie tyle co normalnie.
<laughs> Jezu, tam jakiś...
Więc żeby ominąć te limitowane reklamy, streamerki wpadły na pomysł robienia A S M R w obcisłych leginsach. Ale żeby tego było mało, niektóre panie są takimi rekinami biznesu, że ustawiają nawet sobie cel donate'ów na bąka do mikrofonu. No bo w końcu to też zalicza się jako A S M R, można zgarniać kasę.
God content! Widzowie, zesram się do mikrofonu za tysiąc subów. Nie ma problemu.
Tutaj macie z tego klip.
<laughs> Nie gadaj, to...
Brak słów, ale najgorsze jest to, że to ma jakąś widownię, ale na pewno nie taką jak ostatnia gala tiktokerzy kontra youtuberzy.
Jezu, nie wierzę, naprawdę.
Taka walka platform ostatnio odbyła się w Stanach i zebrało to gigantyczne zainteresowanie.
O, ja myślałem, że to się nie wydarzyło, że był tylko taki gol.
I jak się okazało, youtuberzy totalnie zmiażdżyli tiktokerów. I tylko jeden youtuber przegrał na całej gali, ale o tym pogadamy za chwilkę, bo wyszła z tego mała dramka.
O, jeez.
Na tej gali walczył też Jarvis i możecie go kojarzyć z moich newsów jakoś tak sprzed półtora roku, kiedy Jarvis dostał bana w Fortnite za aimbota i się popłakał na filmie, żeby dostać mu bana, ale to niezbyt zadziałało.
Jarvis to ten, co cheatował w Fortnite, nie? No właśnie.
I Jarvis pięknie się zaprezentował, kompletnie kasując tiktokera i nokautując go w drugiej rundzie.
Nice.
Austin McBroom, czyli kolejny youtuber, też sklepał tiktokera Bryce Halla, którego teraz sobie memuje cały internet, bo Bryce ciągle tak cwaniakował.
Jezu, nie mam pojęcia nawet, o kim jest mowa.
Na Twitterze pisał, że to będzie dla niego łatwa walka i wcześniej nawet na konferencji rozpoczął szarpaninę, przez którą sam został obalony.
Oprócz Jarvisa.
I jedynym youtuberem, który przegrał, był Deji, czyli brat K S I-a. K S I to ten gość, który wygrał walkę z Loganem Paulem. I wiele osób już go skreśliło na samym ważeniu dzień przed walką, bo nie było po nim widać, żeby jakoś ciężko trenował do tej walki.
Okej. Buba?
No i w drugiej rundzie Deji nie miał już kompletnie siły i sędzia musiał przerwać walkę.
O nie.
Ta przegrana mocno dotknęła Dejiego i napisał na Twitterze: przepraszam, jestem porażką. I dużo osób go wspierało w komentarzach,
E tam. Porażką? Dwie rundy dostać w pierdziel, a pewnie wyszedł z pół milionem.
żeby tak się tym nie przejmował. Jednak dwa dni po walce jego brat, czyli K S I, wrzucił filmik pod tytułem Deji, gdzie przez bite osiem minut i trzydzieści sekund kompletnie, a nawet bym powiedział, że brutalnie po nim ciśnie.
To niezła porażka. Chcę być porażką w takim razie.
Mówił, że ta porażka jego brata bardzo go zabolała, tak samo jak fanów Dejiego, i puścił tam kilka bolesnych, ale szczerych słów w stronę swojego brata, ale to sami oglądajcie.
You know, public videos are the only way that get through to you these days, since we don't really talk. I'm disappointed in your team and the people around you, man.
O kurde.
How and why they thought it would be a good idea for you to enter the ring looking like that. How can you actually be proud to jump on that scale looking like this?
Nie dokuczaj mu.
You came through to the ring wearing a cross, but even Jesus couldn't save you. You just have a bunch of yes men and women all around you that don't challenge anything you say or do.
Generalnie to Deji w przeszłości narobił bardzo dużo syfu, między innymi rozkręcając głośną dramę własnemu bratu i od tamtego czasu oni w ogóle ze sobą nie gadają i nie mają kontaktu.
Jezu.
I stąd właśnie pojawił się ten mocny film na temat Dejiego, żeby mu jakoś przemówić do rozsądku, bo otoczył się tak zwanymi yes-menami, czyli gościami, którzy lecą na waszą sławę albo pieniądze, zawsze się z wami zgadzają i mówią, że wszystko jest zajebiście. No i widać, że trenerzy i ludzie, których ma wokół Deji, kompletnie nie zadbali o jego formę i przygotowanie do walki.
Plus jeden, panie Wowi. I dwóch nowych, prawdziwy Mike i parę głowów, dziękuję bardzo.
Dlatego jako jedyny youtuber przegrał walkę z TikTokerem.
Przykro się trochę patrzy na to, że skłóceni bracia nagrywają na siebie filmy, zamiast to jakoś załatwić po prostu prywatnie. Ich przeciwieństwem są bracia Paul, którzy zawsze siebie wspierają, nieważne co jeden czy drugi by odwalił. No i D J oraz K S I mogliby wziąć od nich przykład. A ty za to możesz dać dobry przykład innym i zostawić suba, żeby być na bieżąco ze wszystkimi newsami ze świata.
Mm. Okej, widzowie.
Wszelkie tematy na odcinki, newsy, ciekawostki posyłaj mi na wiadomość prywatną na Instagramie, w taki sposób masz szansę, że zostaniesz reporterem odcinka.
Lecimy. Co jest? Domenek, dziękuję bardzo. Trzy nowe suby.
Wpadaj na konopski kropka p l, złap sobie za bluzę albo koszulkę, linka macie oczywiście w opisie.
Pewnie poruszane emotki, co?
Dziękuję za oglądanie, zostaw lajka, jak ci się spodobało, a już będę zawijał. Trzymaj się, cześć!
Let's go.
Money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling.
O!
The birdie is back.
O! O!
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all.